No, kogo my tu widzimy? Ramzes. Myśleliśmy, że już nie dojedziesz.
Autobus się spóźnił.
Skoro jesteśmy w komplecie, to może przejdźmy do rzeczy. Urządziłeś sobie fajerwerki w moim lokalu.
Stał na moim terenie.
A od kiedy to jest twój teren?
Od teraz.
Ramzes, dziwne rzeczy się o tobie słyszy. Podobno się za studia wziąłeś.
Piszę pracę doktorską z filozofii.
Co, że jaja ze mnie robisz? Z filozofii? <laughs> Z filozofii.
Ty pewnie w ogóle nie wiesz, co to jest filozofia. Filosofia znaczy po grecku miłość mądrości. Myślisz, że teraz jeździlibyśmy Mercami i BMKami, gdyby nie Grecy? Albo gapilibyśmy się w płaskie ekrany telewizorów plazmowych?
To co, może i kablówkę też wymyślili Grecy, co?
Oni położyli pod te kable duchowe podwaliny.
Podłożyć to ja ci mogę 5 kilo plastiku pod twoją brykę.
Đừng có động vào lòng tự ái của giới trí thức. Anh của tôi cũng là giáo sư của trường Đại học Tổng hợp Hà Nội đấy.
Co? Gówno. Pan Nguyen mówi, żebyś nie obrażał wykształconych ludzi. Jego brat jest profesorem na uniwersytecie w Hanoi.
Sokrates, Platon, Arystoteles. Chociaż ciebie najbardziej zainteresowałby Nietzsche.
Na swoim pogrzebie też będziesz taki dowcipny?
Na twoim będę śmiertelnie poważny.